Tak, tak, każdy jest kozak w necie, aczkolwiek ilość przejechanych kilometrów nie zawsze świadczy o tym, jakim ktoś jest kierowcą, bo można zrobić dużo kilometrów, a nadal być nijakim, a można zrobić mało i mieć jakąś tam wiedzę, dryg tak zwany. No różnie to bywa. To jest prawy winkiel, to jest motocykl, to jest zawieszenie motocykla. Bardzo ważny jest moment, w którym dodamy gazu na zakręcie. Jak dodamy go za szybko, motocykl podniesie troszeczkę widelec. Inaczej pokażę, najpierw go obniżę. O, w tym momencie dodamy trochę gazu i co wtedy zrobi przednie koło? Troszeczkę się uśliźnie, straci przyczepność po prostu. I wyjdziemy w taki sposób w zakręt. W tym momencie zjarzymy, że coś jest nie tak, upuścimy gazu albo nawet dohamujemy i zrobimy takie coś. Ciach, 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 ciach. To jest ruch. To było nieodpowiednie wyjście z zakrętu. Można też nieodpowiednio wejść w zakręt. Co robimy? Przeciwskręt. W tym momencie cyk, motor się pochy- motocykl się pochyla lekko i dopiero wtedy sobie skręcamy. Cyk. I gdzie dodajemy gazu? No chyba trzeba to wyczuć, żeby nie zrobić tak, albo tak, albo tak. Tak, specjalnie kupiłem ten model, żeby to pokazać. Chciałem z widełkami ruchomymi, ale się nie da, ale stwierdziłem, że zjarzycie, jak trochę tu nacisnę. Zjarzyliście, o co chodzi, prawda? Dyskryminacja. Aut. Pełno aut, traktorów, ciężarówek. A, a motocykli? Je- jeden był.